Na starość nie czekaj, sama przyjdzie w porę i twarz będzie miała starą drzewa korę. Ręce wtedy będą jak suche konary, siła wyobraźni jak słup w płocie stary. Kiedy przyjdą setne w porę urodziny, starość wtedy będzie o smaku tarniny, z której często wino starości pić dadzą, na koniec gałązkę na niej bzu posadzą. Kobiety o starość to niech nikt nie pyta, bo jej serce nawet i zimą zakwita.
No taki podlotek tutaj siedzi i chwali się, że ma sto lat. Wychowania fizycznego jeszcze wtedy nie było. Nowy kurs się rozpoczął. Ja poszłam zobaczyć, ile i jakie towarzystwo będzie. I był dyrektor. I proszę Państwa, w Kielcach jest posada, kto chce jechać? Ja jedna, ale dwie ręce podniosłam. I tu przyjechałam i tutaj jak w raju, w szkole świetna dyrektorka, koleżanki, od razu jak w rodzinie się znalazłam. Własnej nie mam.
W jednej knajpie przy barze stoi facet z wędką w ręku. Kelner go pyta: panie, co pan wyrabia tutaj z tą wędką? Jak to co? Idę na ryby.
Proszę Państwa, wiecie, co powinniście robić trzynastego? trzynastego to powinniście robić to, co zwykł robić Ryszard Rynkowski przez całe życie. Nie mieć zmartwień.
I na łóżku z baldachimem robić coś nie jeden raz.
Nie narzucamy tutaj nikomu niczego. Staramy się, aby ten, to wejście w to nowe środowisko, zmiana środowiska było takie bardzo spontaniczne i myślę, że staramy się sami, aby osoba wybrała jakąkolwiek formę zajęć, coś dopasowała do siebie, co lubi robić, co potrafi robić.
Każdy z mieszkańców domu przychodzi tutaj z bagażem swoich życiowych doświadczeń i z umiejętności.
Te zajęcia są potrzebne jako możliwość zachowania jak najdłużej aktywności. Z jednej strony są pewne zajęcia, które idą tutaj swoim rytmem, a z drugiej strony każdy może w tych zajęciach znaleźć coś swojego albo zaoferować nam to, czego na przykład ja nie umiem, bo ja się bardzo chętnie nauczę. I w którymś momencie zaryzykowaliśmy kupno runa wełnianego. Panie to przepięknie na wrzecionach uprzędły. Notabene jeszcze zostałam wykształcona, które wrzeciono jest dobre, tylko takie, które jak się odpowiednio zakręci, będzie utrzymywało równowagę. I panie to przędły, potem będziemy to sami farbować. I y, pamiętam taką sytuację, kiedy pani, która wykonuje właśnie ten oto gobelin, te ptaszki, pierwszy raz z tego runa wełnianego, już przez nas wyfarbowanego, przędła i mówi: pani, to zupełnie inna wełna, z takiej to można te obrazki robić. Więc to było właśnie takie piękne, że jednak wspólnymi siłami y, możemy coś zrobić. I to nie jest tak, że ja uczę, ja jestem uczona. My wszyscy po prostu żyjemy razem. To jest chyba naturalne następstwo pokoleń. One mają swoje wyniesione z doświadczeń życiowych bogactwo, którym ja mogę wzrosnąć i to, co ja umiem, mogę dać im. To tak jak w rodzinie.
Zwijamy, zwijamy. Szybko, szybko, malutkie kłębuszki mamy. I coraz większe, coraz większe kłębki. Skończyła się nitka. W drugą stronę zwijamy od malutkiego. Malutki, malutki i większy.
W tej chwili mamy sto dwóch pensjonariuszy, sześćdziesiąt pięć osób personelu, tylko nie zawsze na wszystkich, na całych etatach. W takich domach właśnie w Holandii na zachodzie, w Holandii, w Belgii jest to, mm, jest ta opieka, która, e, bezpośrednio przy pensjonariuszu, y, polega na tym, że jedną osobą zajmują się co najmniej jedna, dwie osoby. U nas niestety zatrudnienie jest o wiele mniejsze. U nas jest proporcja zupełnie odwrotna i, i w tym względzie mamy na pewno gorzej. Ja myślę, że, y, co najmniej pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent ludzi, y, znalazło tu dom, mimo wszystko, że przez pierwszy okres nie zawsze się mogły, y, w-, wejść w to środowisko, przystosować do tego, bo w końcu ludzie starsi, jak to się mówi, starego drzewa, y, nie przesadza się, ale nie jeden raz miałyśmy przykład, że starsza osoba ze środowiska, szczególnie z jakiejś wsi, z dalszych tam krańców, przychodzą w takich warunkach, y, mieszkały i w takich warunkach, y, były, żyły, że tutaj dla nich w tej chwili to jest dokładnie, jak mówią, raj na ziemi.
Pół sobie pani zje, a pół później.
Kazik, z drogi, ej! Kazik! Z drogi, z drogi, do tego!
Rąbę podziomy, daję sobie radę. Stratowo. Nie wyśpi się w domu. U ludzi lepiej. Kazmiera nie da. Budzi. Ja to pierdolę w łeb. U Polusa nocuję i tam na końcu koło Mani, u Kuby. Nie chodzi się do domu, bo nogi bolą. Bo to mogę wstać. <laughs>
Kaziu, Kaziu Mysa, no tak go tutaj nazywamy, ma takie ulubione powiedzenia, też szczególnie gdy się denerwuje przy rąbaniu drzewa. Sakramencka i przejaśniejsza. To ja mu mówię, że będzie się smażył w piekle, a on mi na to, że w piekle też trzeba rąbać drzewo.
Pracowałem w drogówce, a przy smole za salwę to my kilofę rąbali te i zatykały piochę. Smoła kipiała, bo za dużo drzewa. Ale były takie wielkie beki. A teraz beków nie ma. W kominie ile losem chodzi z beski. Masłowie, Daleszyca. Ja w Daleszycach to nie przychodziłem do domu. Nocowałem w lesie. Sporo robiłem. Dali mi rentę.
I chociaż życie srogie nasze rozdziela dziś drogi, wrócę, byś swą spracowaną dłoń złożyła na moją skroń. Mamo, choć życie nieraz jest okrutne i złe, mamo, ty przebacz mi, może więcej nie zobaczę już cię. Mamo.
Nie ulega najmniejszej wątpliwości, że kontakt z rodziną jest czynnikiem korzystnym, zarówno wpływającym dobrze na stan, na psychikę, jak i na stan fizyczny każdego z tych starych ludzi. Wypadki, kiedy te osoby przebywające u nas nie chcą kontaktu z rodziną, są wyjątkowo rzadkie.
Nie powinno być tak, żeby człowiek, który spędza całe swoje dorosłe, nazwijmy to życie, w określonym środowisku. Tu nasi pensjonariusze najczęściej w środowisku wiejskim. My wokół domu mamy minimalny ogródek i ogromne, wielkie osiedle. I wtedy jest problem, jak, jak żyć w takim nowym środowisku. Jeżeli nie ma innej możliwości, to taki dom jest dobry, tylko nie powinien być to dom ogromny. Nie powinno tu mieszkać wielu bezimiennych ludzi. Ten dom powinien najbardziej, jak może od strony organizacyjnej, być domem, wspólnym domem pracowników i ludzi, którzy tutaj mieszkają.
Ano, panie, wszędzie nieletko. Tyle na roli, co i tak, wszędzie trzeba pracować. Jak nie będzie pracował, to nie będzie nic miał.
Wygasła lampa szczęścia, wygasła już do dna. Wiatr szumi dziś żałośnie i łka, i łka, i łka.
Byłem w Murawicach, na Czerwonej Górze i na Czarnowie. Wstrząsy były, gimnastyki były. Postawiły pod prąd, to człowiek nic nie musiał gadać. Płuco jedno odjęli, już dawno, jakoś zimą. Po miesiącu siedziałem. No, operowały mnie na śruby. Uciekłem ze szpitala <laughs> przez okno.
Ile on się napracuje dzisiaj, bo on rąbie lewą ręką, bo prawy się boi, bo mu tamten drut. I tą lewą to przecież nie ma siły ani sprytu, ani nic, ile on się uklnie, ile on się tam na, na, na złości, ale ćpie. I jest taki, są ludzie uczciwi też, że mu dadzą i papierosa, i zjeść mu dadzą, i jeszcze na piwo, no i jeszcze te pięć czy dziesięć złotych mu da w kieszeń. A są tacy, że, że zima, mróz trzydzieści stopni, a ten mu przyniesie lemoniadkę i herbatnicki. I, i Kaziu rąbie dzień i noc. I rąbie.
Nazywam się Salwa Kazimierz. Urodziłem się tu, ostatniego stycznia, dwudziestego piątego. Chodziłem do szkoły, <laughs> do Tumlina i do Samsonowa siedem lat. Po jednej klasie po dwa klasy. Ciężko było uczyć. Cepami chodziłem, uczyłem, nioki skrobałem. <laughs>
Mnie uważają, ciebie nie.
I tego.
No widzisz.
No niech ci uważają, niech ci uważają.
Dali mi grubsza cytryna, tobie cienko.
A, głupoty, bo żartowałam.
No jak?
Tylko zwróciłam uwagę, pani weszła, mówię, bo pokropione mlekiem, to to, żeby się nie deptało. A to na mnie, co ja na nogi wcale nie mogę ruszyć się. A jeszcze wcześniej to to bluźni, zresztą wy wiecie, i czemu ona pachnie.
Ta wiecznie ino jest rojem, naładowałam ten nóż, wie pan, bo przecież ja nie mogę wytrzymać.
No bo panie, e, panie kochany, tylko wezmę i już. No cóż będzie.
Ona ma z Bogiem spółkę, ja ją bardzo kocham, a ona mnie nie kocha.
A tak no. Niech pan nie mnie ty.
Zdarzają się sytuacje, że chory, który wręcz czuje się wyrzucony przez rodzinę i nagle trafia do takiego domu, zwłaszcza kiedy nie był przygotowywany wcześniej przez rodzinę, nie był przyswajany z taką myślą. Taki chory często staje się nawet i agresywny słownie do pierwszych osób, z którymi się kontaktuje.
Nie wiadomo, jak się to życie ułoży. I, no ale będę się starał tak wychować dzieci, żeby, żeby jednak starość spędzić w domu przy ich opiece. Nie chciałbym tu spędzić starości, na pewno nie chciałbym.
Właściwe miejsce, tylko niewłaściwe są tutaj kuracjuszki. Dużo jest osób takich, które chodzą, które mogłyby pójść do pracy, a one tutaj chodzą i tylko, tylko brudzą.
Tak, myślę, że tak samo jak z samochodem. Bo my już tu są nieprodukcyjni, to niepotrzebni.
To jest bardzo istotne, żebyśmy my w naszym dzisiejszym zagonieniu nie zapominali, że y, musimy mieć coś, czym będziemy żyli potem. A to potem to jest coraz większe ograniczenie fizyczne, które nie pozwala nam na podejmowanie wielkich działań, tak jak na przykład dzisiaj te panie nie mogą brać udziału w żniwach, nie mogą brać udziału nawet tak bardzo w pomocy przy wychowywaniu wnuków. Jak wracają z urlopu, to się okazuje, że są bardzo często wycieńczone, wymęczone, odchorowują każdy urlop, ale równocześnie No nie jest to takie proste, żeby zostać z pustką. Jeśli człowiek tylko goni, to potem się może okazać, że ta starość będzie sytuacją, w której braknie gonitwy i może braknąć sensu życia.
Tak dobrze było nam razem przeżywać radości czas, lecz nadszedł moment rozstania, musimy już żegnać was. Choć nas rozdziela przestrzenie, nie jedna rzeka i las, lecz pozostanie wspomnienie i wspólnie spędzony czas. Możemy mieszkać daleko, jak dalej jak można rzec, a sercem być blisko siebie, bo nie ma granic dla serc. Ostatnie słowo serdeczne do serca nam ciśnie się, że jeszcze los może zdarzyć i kiedyś spotkamy się.